Muzeum Regionalne w Łukowie wspólnie z parafią Podwyższenia Krzyża Świętego przygotowało wystawę zatytułowaną Bądźcie doskonałymi, jako Ojciec Wasz Niebieski doskonałym jest. To wystawa poświęcona stuletniej historii łukowskiej parafii.
Znajdujemy się na wystawie zatytułowanej Bądźcie doskonałymi, jako Ojciec Wasz Niebieski doskonałym jest, zrobionej z okazji setnej rocznicy powstania parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Łukowie. Dzisiejsza wystawa, której właśnie przed chwilą nastąpiło jej otwarcie, wyjątkowo znajduje się nie w budynku Muzeum Regionalnego w Łukowie, a w budynku poklasztornym parafii. Z tego względu, że chcemy, żeby szersza liczba osób, parafian głównie z tego kościoła, mogła tą wystawę zobaczyć i zobaczyć, jak wyglądało życie parafii na przestrzeni tych stu lat, jak wyglądają pamiątki, gadżety, czy różne narzędzia i urządzenia liturgiczne służące właśnie do obsługi mszy świętej, czy funkcjonowania właśnie kościoła, czy tej naszej właśnie parafii. Z pomocą przyszli nam również mieszkańcy okolicznych miejscowości, Łukowa, parafianie, którzy nam udostępnili swoje zdjęcia, dewocjonalia, pamiątki, często osobiste, i właśnie dzisiaj możemy je zobaczyć na wystawie. Również kilka zdjęć otrzymaliśmy od naszych tutaj lokalnych fotografów, którzy od wielu lat współpracują z parafią, a więc pana Krzysztofa Jodełki i pana Grzegorza Lipińskiego. Kilka rzeczy dostarczył nam również pan Marek Okoń, który, przypomnijmy, pisze książkę na temat historii parafii. Dodatkowo ksiądz proboszcz Andrzej Kieliszek, któremu serdecznie chcieliśmy podziękować za to, że nam zaufał i nam powierzył tą misję właśnie stworzenia tej wystawy. Wziął nam, otworzył wszystkie swoje szafy, swoje piwnice i okazało się, że bardzo dużo tych pamiątek, tych gadżetów jest. Mam nadzieję, że najlepsze udało się tutaj zaprezentować. W związku z czym już od najbliższej niedzieli zapraszamy Państwa do zobaczenia tej wystawy indywidualnie lub w małych grupach i będzie ona dostępna aż do końca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
W otwarciu wystawy uczestniczył ksiądz biskup Grzegorz Suchodolski.
No ja bardzo się cieszę, że w stulecie parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Łukowie, która jest moją rodzinną parafią, bo tu przecież zostałem ochrzczony, tu przyjmowałem także wszystkie następne sakramenty chrześcijańskiej inicjacji, że właśnie w roku stulecia ksiądz kanonik proboszcz Andrzej Kieliszek zorganizował właśnie to miejsce, w którym są tak cenne pamiątki.
Dla mnie i dla wielu łukowian one mają wartość pozahistoryczną, także właśnie sentymentalną, bo patrząc na te fotografie, na te różne eksponaty, przypomina nam się nasza młodość, więc nic dziwnego, że, że, że tutaj rzeczywiście stajemy z taką wielką wdzięcznością Panu Bogu i ludziom za to miejsce tworzone. Dla mnie osobiście także sala, w której znajduje się ta wystawa, ma szczególne znaczenie, bo, bo to jest moje liceum. Przecież tutaj przez cztery lata chodziłem i tutaj, tutaj miałem no, swoją też edukacyjną przygodę, także dla mnie ważną. Tu rodziło się moje powołanie do kapłaństwa. Tu właśnie rozstrzygałem, czy iść studiować matematykę, czy, czy iść i uczyć się filozofii i teologii. Także tutaj Pan Bóg zwyciężał i, i to także są takie, myślę, nasze małe wspomnienia dzisiaj w stulecie powstania tej parafii, ale taką historię pewnie ma każdy z nas, którzy tutaj dzisiaj tak licznie nawiedziliśmy to miejsce. No oczywiście najbardziej to patrzymy też na zdjęcia, bo, bo tam rozpoznajemy siebie, swoich dawnych przyjaciół czy swoich byłych duszpasterzy. To, to zawsze zdjęcia przykuwają taką uwagę, ale z pewnością za chwilę przejdę, bo jeszcze nie miałem okazji, za chwilę przejdę i pochylę się nad każdą z gablot i być może jeszcze coś mnie bardzo pozytywnie tutaj, tutaj zaskoczy. Natomiast no, bardzo cenną relikwią tutaj są relikwie Krzyża Świętego, Krzyża Jerozolimskiego, na którym nasz Pan Jezus Chrystus umierał, oddał za nas swoje życie i właśnie w tytule tej parafii Podwyższenia Krzyża Świętego jest właśnie no, przede wszystkim ta prawda, że kto spojrzy na tę relikwię krzyża, ten może zostać uzdrowiony duchowo. Więc przychodźmy tutaj nie tylko jak do muzeum, ale jak do miejsca, które ma także w sobie tą nadprzyrodzoną moc przemieniania naszego życia.
Gospodarz miejsca, ksiądz Andrzej Kieliszek, zaprasza do zwiedzania wystawy. Jak mówi, jest tu wiele eksponatów, które od dawna nie były nikomu pokazywane oraz takich, które przekazali parafianie.
Myślę, że około kilkunastu osób odpowiedziało na ten apel. Te osoby poprzynosiły. Najczęściej były to fotografie. Fotografie jakieś tam z, y, związane z przyjmowaniem sakramentów świętych, y, jakieś tam ślubne, jakieś chrzcielne, y, ale też, że tak powiem, przy, przy okazji przyjmowania Komunii Świętej, y, czy, czy jakichś świąt religijnych, y, procesje, nawiedzenia obrazów, a więc tego typu pamiątek jest najwięcej, ale też i modlitewniki są, i, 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 i krzyżyki, lichtarze, tak jak są wykorzystywane przy, przy nawiedzaniu przez księdza rodzin w ramach wizyty kolędowej, No po prostu tych eksponatów jest, jest, jest dużo, jest dużo. I może one nie są jakieś cenne historycznie, ale, ale sentymentalnie są, myślę, że, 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 że bezcenne i dla, dla, dla tych, którzy są posiadaczami i, i dobrze, że, że tym się podzielili ci nasi parafianie, przynosząc to i udostępniając w ramach tej wystawy. No ja myślę, że większość tego, co tutaj jest, to było schowane w archiwach parafii. No chociażby księgi liturgiczne, mszały z różnych okresów, począwszy właśnie od tych czasów, kiedy msza święta była sprawowana po łacinie i tu jest kilka wydań tych mszałów, poprzez te mszały łacińsko-polskie, takie najpierw jeszcze w tej wersji studyjnej i, i kolejne wydania doszlifowane językowo, dopracowane liturgicznie. Inne księgi liturgiczne też, brewiarze szczególnie są cenne, zwłaszcza z tymi podpisami byłych proboszczów. Tam można i, i znaleźć brewiarz z podpisem księdza Kwiatkowskiego i z pieczątką imienną księdza Wildego i, i wiele innych jakichś takich modlitewników też, które gdzieś tam były w szufladach zakrystii czy, czy w szafach kancelaryjnych. Także szaty liturgiczne, zwłaszcza te takie stare. I zabytkowe, i niezabytkowe, ale stare, ale stare, będące świadectwem tamtych czasów właśnie, te, te ornaty jeszcze właśnie o tych starych krojach wykorzystywane przy sprawowaniu mszy świętej po łacinie jeszcze tyłem do wiernych. No cóż, no szczególnie ważne są dla nas cenne relikwiarze, relikwiarz z relikwiami Krzyża Świętego. No i też te, ta księga, która właśnie zawiera opis okoliczności sprowadzenia tej figury Jezusa Miłosiernego z Krzymosz, która jest też księgą cudów, łask otrzymanych za wstawiennictwem właśnie za przyczyną Jezusa właśnie Miłosiernego. Też relikwia z relikwiami świętego Antoniego i też gablota z wotami. Wotami, która była gdzieś przy ołtarzu świętego Antoniego, który też no, był, był czczony w przeszłości. No cóż tutaj takiego cennego? No, no wszystko jest cenne, wszystko jest cenne, bo to jest nasze, bo to jest nasze właśnie.
Wystawa będzie czynna do końca roku, a zwiedzać ją można indywidualnie lub w małych grupach po wcześniejszym ustaleniu terminu w kancelarii parafialnej.